Dobra. Siemka widzowie i dzisiaj będziemy grać we FNAF Worlda. Więc no. Myślę, że będzie fajnie. Zaczynamy nową grę. Jakby ja już to sobie przeszedłem, ale zrobimy nowy slot jakby. Chyba będę musiał... Dobra. No oczywiście będziemy grać najpierw na normalu. No to jest ten taki standardowy skład. I sorry, że tak długo odcinka nie było, ale... No długa historia. Jakby w tej grze mamy bardzo łatwą mechanikę. Po prostu czasami na nas napadają przeciwnicy i musimy zbierać pieniążki. Oj, nie chciałem do ciebie iść. Fox. Dobra. A czekajcie, bo tu mogę... No. Troszkę się nie udało. A i uciekła mała. O, i tutaj właśnie musimy walczyć. Jakby to jest taka bardziej gra na jakby... No na reakcję. Więc no. Bye. No, i to było łatwe. Może jeszcze wam będę nagrywał odcinki z Ultimate Custom Nighta, nie wiem. A z FNAFów innych nie będę wam nagrywał. Czemu? Bo mnie nie stać. No to on... Jakby ja wam przetłumaczę teraz wszystkie teksty, bo zapomniałem wam tłumaczyć, ale przedtem mówił, że ten świat jest złamany jakby, a teraz powiedział, że to drzewo jest złamane. No. I musimy w niego wejść. Jakby bez tych drzew nie da się przejść całej gry, więc ja będę chciał przejść jakby najlepiej grę, ale nie wiem, czy tutaj się da przejść do wymiaru następnego. No dobra, pójdę tu. Jakby tam nie chciałem, bo wtedy robimy jakby normalny ending, a ja nie chcę jakby aż tak nudzić. Dobra. Dobrze, nacisnąłeś ten przycisk i otworzyłeś to. Nikt go nie nacisnął przez tak długo. A co, nie mogłeś go sam nacisnąć?
I te potwory, te wszystkie efekty, nie mogliśmy nic z tym zrobić, ale ty coś tam coś. Ty potrzebujesz coś tam coś, żeby przejść grę i jakby znaleźć wszystkie skrytki. Boże, to... Łe. Nie będę wam tego tłumaczył, bo sam tego nie rozumiem. Dobra. Jakby jak coś, to tutaj da się przejść. Napadł mnie szczur. Szczur mnie napadł. Coś? Dobra. O, no to ja idę na bossa. Dobra, switchujemy team. Jeszcze jakby nie mam wylewelowanych tych postaci, więc może być tak trudno trochę. Bo musimy trochę pograć tym. Dobra. Dobra, szybko coś. Dobra, pokonaliśmy. To było trochę trudne, trochę łatwe, nie wiem. Ale dużo expa. Czekajcie, muszę zobaczyć na nagrywanie. Dobra. A to są właśnie te chipy jakby. Można je sobie założyć. No. <laughs> Balloon Boy. Wszyscy go <laughs> uwielbiają. Nieprawda. Jak ktoś gra we FNAFa, to no.
Nie wiem, po co wziąłem te cupcake, ale dobra. Dobra, mamy nowy świat, ale ja bym jeszcze na niego nie wchodził. Znowu szczury jakieś. Ja chyba ucieknę. Bo na R się ucieka jak coś. W ogóle ta mewa jest jakby podobno... Nic się nie dzieje, jak w tą mewę wchodzę, więc ja nie wiem. Nie wiem, co właśnie zrobiłem. Okej. Okay. To się da przejść? Nie, nie da się. No tych mi jeszcze brakowało, dobra. Ostatnią pizzą. I sorry, jeśli będę jakoś tak dziwnie gadał, bo no... W sumie moglibyśmy przejść przez to drzewo, ale ja chcę znaleźć ten trzeci wymiar. Nie, drugi wymiar. Nie wiem, czy jest w ogóle tutaj. Nie wiem, czy to jest nowa, czy to jest stara lawa, jakby tu. Bo na pewno tu nie wchodziłem. Bo jakby grę... Żeby zrobić w ogóle jakiś ending gry, to trzeba właśnie podróżować po tych światach. Zrespiłem się 10 metrów od drzewa. Wiem, że jakby lepiej brać te jakby cupcake'i, ale na razie biorę to, co biorę. Więc no. W ogóle piszcie w komentarzu, co mam nagrywać i coś, co niedużo waży, bo jakby chciałem wam nagrywać też taką jedną gierkę, ale jakby... No nagrałem wam jeden odcinek z Bendy and the Ink Machine, ale mi komputer nie wytrzymał, więc jak macie jakoś... O, dobra, nowy challenger. Phantom Freddy, dobra.
Jumpscare, Bash Jam. Coś gdzieś. Dobra. Cupcake'i. Bass Jam. Hook. Dobra, Microphone Toes. Bite. No, nie wziąłem cupcake'ów, a chciałem cupcake'i wziąć. Dobra. Dobra. Dobra, zabił mi Freddy'ego. Happy Jam. Cupcake'i, bo cupcake'i są na samej górze. Dobra, hot cheese. Jeszcze więcej. Microphone Toes, Waterhouse. Dobra, pokonałem go Waterhouse'em, bo jakby te czarne, takie to tam macie szansę, żeby jakby żeby właśnie jakby zabić przeciwnika na jednego hita. Boże, tych mi jeszcze brakowało, super po prostu. Nawet nie zdążyłem jakby zmienić tam, bo właśnie jak mamy challengera, no to dostajemy nową postać. Znowu? <clears throat> O, teraz... No, teraz Phantom Balloon śmieć. No to cię to trzeba pokonać. W ogóle nie wiem, skąd te gwiazdki lecą, bo ja kiedy grałem wcześniej, no to nie było tych gwiazdek. Dobra, switchujemy. To się nie udało. Munchies. Microphone Toes. Cupcake'i, bo zaraz mi Bonnie zginie. Zginął mi Bonnie. Prize Ball. Party Favors. Waterhouse. Dobra, pokonałem go. Myślę, że nie będę go brał, bo do składu. Bo dobra, i jakby szybko wchodzimy. I dostaliśmy dwie nowe postacie. Ja bym sobie Fredziaczka, dobra. Reset. No nie wiem w sumie. No dobra, no to Fredziak, Chica. No i Chica, Foxiacza nie bierzemy. A drugi skład sobie zrobimy.
Dobra, taki sobie zrobimy skład drugi. Jest shopem. <laughs> Phantom Balloon Boy jest shopem. Dobra, ile już się nagrywa? 13 minut. To jeszcze sobie trochę pogramy. I ja znowu idę w to grać, bo chcę złapać to w końcu. Ale nie ma żadnej chwili w ogóle to złapać. No jakby wiem, ale ja nie mam takiej dobrej reakcji. O! No rybo. Zaraz mi się żal skończy i w ogóle nic nie będę miał. No, znowu. Złapałem to. Nightmare Fredbear. Żyję tylko dla biznesu. O. Merkrab. Spoko. Jakby ten Phantom Freddy, on ma tylko jakby osłabiające umiejętności, ale jednocześnie jest dobry. No i nie wiem, co możemy jeszcze porobić. Myślę, że zaraz będziemy kończyć. Bo w sumie czekajcie. No. Gloomsock Attack Down. To jest dla mnie lepiej, jeśli Attack Down. Pizza Wheel. Dobra. Po nich. Czekajcie, ja mam 78, no to ja wiem, co jeszcze zrobimy w tym odcinku. Podejdziemy do ciebie i kupimy sobie Neon Bee. Tak. I teraz właśnie chcę jeszcze natrafić na jakąś walkę, żeby wam pokazać, jak to działa. Myślę, że będziemy kończyć odcinek. Jeśli będziecie chcieli FNAF World, no to piszcie. O! No właśnie, on taki mi strzela właśnie. Ja teraz będę chciał, żeby on tylko pokonał jakby, żeby... No tutaj musiałem jakby Birthday, żeby w ogóle nie zadawać obrażeń. No. I ta pszczółka właśnie sama wygrała. Ja nawet żadnego damage'u nie zadałem. No tutaj sobie jeszcze dwie skrzyneczki zbierzemy. No i w ogóle to jest dobre, ale to jest drogie. <laughs> Jak coś specjalnie powtarzałem. Dobra. No to myślę, że na tym... Nie.
Bo ja tam widziałem coś, co jeszcze musimy zrobić w tym odcinku. Dajcie mi to. I dajcie mi to. Dobra, i jakby w towarzystwie możemy się żegnać jakby. No i życzę wam miłego dnia, wieczorku. Ja to nagrywam rano. No i pa, widzowie.